Chodź. Pokaż, jakie masz ładne kopytka. Pan Kowal po prostu za jednym razem ci takie ładne kopytka zrobił, że aż mi się nie chce wierzyć. To jest po prostu niemożliwe. Ty miałeś takie płetwy do pływania teraz. No, naprawdę. Naprawdę super masz te kopytka. Wiadomo, że trzeba będzie jeszcze tam za 4 tygodnie coś tam przyciąć, no ale ja myślałem, że to w ogóle się nie uda zrobić tak, żeby to ładnie w miarę wyglądało. No, zaraz cię puszczę też na łąkę. A ty też jesteś takim wykastrowanym ogierkiem niedawno. Niedawno straciłeś jajeczka, więc zobaczymy, co się będzie działo. <laughs> Pluszowy się już troszkę uspokoił, tak? Pluszowy się uspokoił. Złotek też jest w miarę spokojny. No i ty pójdziesz do nich. Chodź, pokaż, jak ładnie chodzisz. Chodź. No chodź, pokaż, jak ładnie chodzisz. Chodź, pokaż, jak ładnie chodzisz. No. A tu nie otwieraj, bo on zaraz ucieknie. A nie, nie ucieknie, dobra. No, ładnie chodzisz teraz. Nie możesz się przyzwyczaić do tych nowych kopytek, co? Tam było troszeczkę inaczej. W tamtych płetwach się chodziło. Zaraz cię tu puszczę na ten. Do nas na łączki, pójdziesz sobie do koników. No tak, już wiesz, że pójdziesz, tak? Chodź, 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 chodź tutaj do mnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, nie bój się, chodź, pokaż, jak jesteś ładny państwu. No tyle pieniążków na ciebie wpłacili, <laughs> tak? Tyle wpłacili na ciebie pieniążków i wiesz, no. Kantarki wąchasz sobie, tak? Ten kantar to trochę za luźny na ciebie jest. Coś może innego znajdziemy, ładniejszego, co? Znajdziemy jakiś ładniejszy kantar dla ciebie, chcesz? <laughs> Co ty masz tu na nosie? Co ty masz tu na nosie? Dobra, to idziemy na łąkę, zaraz zobaczymy, co się będzie działo.